Ja dzisiaj sobie odsolę sam skuter. Przyjechałem na serwis zimowy, ale go tutaj nalewamy szklankę tego preparatu. Preparat jest dostępny już w B R P w Szczecinie. Kręcam to sobie. Odpalamy skuter, puszczamy wodę. Procedura ważna. Odpalenie, woda, na odwrót potem zakręcanie i gaszenie. Leci. Ten niebieski płyn tutaj musi się cały zużyć. Zobaczcie, zobaczcie, już ten zbiorniczek się zrobił prawie przezroczysty. Jak będzie całkowicie przezroczysty, to go wyłączymy. Słuchajcie, już jest całkiem biały zbiorniczek. Tak więc we właściwej kolejności robimy tak. Zakręcamy wodę i gasimy sprzęt. Zakończyliśmy tą procedurę. Zobaczcie, zbiorniczek jest biały. To świadczy, piany tak dużo aż nie ma. A to świadczy o tym, że już to jest zakończone. Wiadomo, teraz odłączamy.